No, cześć koteczki. Dzisiaj porozmawiamy na kilka różnych tematów. Przede wszystkim założyłem kanał w Telegramie. Jeżeli używacie, możecie się dołączyć, link będzie pod wideo. Druga rzecz o giełdzie moskiewskiej. Ją otworzyli tydzień temu chyba, pisałem o tym też w Telegramie i na swoim Patreonie, ale tam jest ograniczona ilość akcji, która może się handlować i inwestorzy zagraniczni nie mogą w ogóle tam nic zrobić, nie sprzedać, nie kupić, więc super ograniczenia, więc to nie nazywa się giełda, po prostu sklep można to nazwać nawet. No nie wiem, zobaczymy, co będzie, ale jak dopiero otworzą dla inwestorów zagranicznych, dużo po prostu ludzi sprzeda to wszystko i pójdzie <laughs> chyba na dno po prostu ten indeks moskiewskiej giełdy. Co do amerykańskiej giełdy i indeksu S&P 500, S&P 500, teraz on rośnie, chyba było 4600 punktów za ten indeks, albo za SPY tam $460 za ETF, ale nie wierzę, że dalej pójdzie, w sensie będzie, może wzrośnie nawet do 4700 i wyżej nawet za krótki okres, nabiją to szybko, ale żeby na koniec roku było powyżej 4700 punktów, to ciężko sobie to widzę. Ale jeśli tak się wydarzy, to wygolę się na łyso. Pierwszy raz w życiu, jak widzicie, mam trochę włosów, ale pierwszy raz w życiu wygolę się, jeśli 1 stycznia 2023 roku zamknie się giełda za 2022 rok powyżej 4700 punktów. Czemu ja w to nie wierzę? Ponieważ jest wojna w Ukrainie, ma to wpływ na wszystko, w tym na inflację, która będzie po prostu rosnąć dalej według mnie. Może być jeszcze gorzej. Dzisiaj chyba Hiszpania też opublikowała swoje indeks CPI, czyli inflacji. I on jest chyba też tam najwyższy za ostatnie 37 lat, jeśli dobrze pamiętam. Czyli dosyć wysoko. Stany też tam około 40, najwyższe za 40 lat ostatnich i mają CPI. Polska też ma po prostu w kosmosie już ten indeks i to będzie dalej rosnąć według mnie. Może nie tak szybko, ale będzie do 10% lekko dojdzie według mnie. Co dalej? Może być stać się głód też w Europie, może i nawet w Stanach, ale raczej w Europie przez Ukrainę i Rosję, ponieważ niektórzy dostawcy nie będą dostawać po prostu pszenicę, słonecznik, chyba pomidory też z Ukrainy szły w dużej ilości, z rosyjskich resursów będą raczej rezygnować. Mogą dalej kupować w jakiś tam sposób, ale na pewno nie będzie to już ogromna ilość, więc będą szukać alternatywnych źródeł. Dalej, co do ropy, nie wiem, chyba od Rosji będą coraz mniej kupować tej ropy. Iran chyba tam się dołączył teraz.
Więc spróbuję zamienić Rosję na Iran. Zobaczymy, jak to u nich wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie. No i nic na razie nie wskazuje, żeby ta gospodarka szła mocno do przodu. Nie ma po prostu według mnie ani jednego czynnika. Rynek nieruchomości po prostu jest też w kosmosie teraz. Ceny za mieszkania, za komercyjne powierzchnie po prostu też są wysokie i też jakby ten balon może po prostu wybuchnąć i wszystko spadnie. Jest to euforia w pewnym momencie, ktoś, kto zajmuje się tym profesjonalnie tradingiem, firmy takie, różne banki inwestycyjne, które handlują na algorytmach, gdzie po prostu na każde wydarzenie oni reagują w sekundy, tam nawet mniej niż sekunda, po prostu te algorytmy działają, kupują, sprzedają, więc oni może najbardziej zarobią, ale tacy inwestorzy jak my, powiedzmy, którzy mają te pieniądze, po prostu przez brokera inwestują, mają jakiś tam czas reakcji ludzki, no raczej stracą na tym, ale może chwilowo ktoś zarobi. No i moja rada albo sugestia taka, że po prostu odkładać dalej te pieniądze, nawet jak będzie głód jakiś w Europie, albo jakiś, niekoniecznie to będzie głód, ale po prostu będzie na pewno podaż niższa na wszystkie produkty niż to było. Nie będzie to może tak w taki sposób dostępne, a jak nie będzie dostępne, to wspominamy popyt i podaż, będzie wyższa cena, czyli znów inflacja. No i może być taka pętla, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że Ukraina się wyrobi, zasieje wszystkie swoje pole, im się uda zebrać wszystko i będzie dalej handlować z Unią Europejską i wtedy ten problem będzie z głowy i się nie wydarzy. Ale dalej w czasie kryzysu pamiętajcie to, co ja wam mówiłem w poprzednich wideo, jeśli macie pieniądze, trzymajcie je, zamknijcie kredyty. Jeśli macie kredyty ze stawką dynamiczną, to tym bardziej zamykajcie je, bo stawki WIBOR rosną. Jeśli macie kredyty ze stawką stałą procentową, spróbujcie też jak najszybciej je zamknąć, jeśli się da. Odkładajcie te pieniądze. Jeśli nawet na inwestycje macie dodatkowo, to też odkładajcie je, ponieważ na dole będziemy kupować i zyskać z tego. Będzie to profit dla wszystkich nas w przyszłości. Na ten rok nie zakładam, że będzie on zyskowny. Możliwe, że na akcjach jak AMC, GME, tak zwane meme stocks, mam kilka takich akcji, może uda się trochę zarobić na tym, zobaczymy. Ale to tak jak mówiłem, to są akcje, które nie są na długi czas, nie na długi termin, tylko takie chwilowe inwestycje, powiedzmy, które w momencie mogą wyrosnąć, a potem przez rok, przez dwa po prostu stać w miejscu albo tracić cały czas. Więc to nie jest inwestycja, tylko takie po prostu zabawa, można powiedzieć, albo wsparcie tego systemu, przed którym walczą inwestorzy, którzy mają akcje AMC, GME i jeszcze kilka innych, ale nie o to chodzi w tym wideo w ogóle. Więc ja myślę, że mało kto zarobi na tym, będzie może, tak jak mówiłem, 4700 punktów na koniec roku, no a jeśli tak się stanie, że będzie wyżej, nawet o jeden punkt, ja na łyso będę goły i na głowie. I opublikuję oczywiście to wideo na kanale swoim, albo zdjęcie chociażby. No i to wszystko. Jeśli macie jakieś komentarze, to napiszcie i do zobaczenia w następnym wideo.